Cześć, tu Krwawy Krzysztof. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia rozmowy z Michałem Paterem. Zapraszam do oglądania. E, Michał, Misza, dziękuję za rozmowę. Dziękuję Przystankowi Żory za zorganizowanie waszego spotkania razem z Fazą, gdzie mogłem was poznać. Powodzenia! Siema, Michał Pater.
Cześć.
Możesz powiedzieć, jak ty sobie radzisz z kryzysem? Bo na pewno na trasie masz nie jeden.
Zagaiłeś, mówiąc o kryzysie wieku średniego.
Chodzi mi o jakikolwiek.
Chciałoby się dać dobry napić.
<laughs>
No dobra. Nie. Zaczynamy od tego, że racjonalizujemy sytuację, w której jesteśmy. Taką ciekawą rzeczą jest pisanie ekspresywne. Ja na wyprawach prowadziłem dzienniki podróży. Na Tungusce już nie miałem na to czasu. Pisanie ekspresywne pomagało w wyładowaniu informacji i w zracjonalizowaniu ich. Jeżeli sobie czytałeś to, co robiłeś, yy, widziałeś pewien powód przyczynowo-skutkowy i to, jak to wyglądało. To jest, wiesz, tak samo jak z relacjami z ludzkimi. Yy, zawsze wszyscy są w nich specjalistami, dopóki różne problemy z relacjami nie dotyczą się ich samych. Nie? A dopóki sami tego nie mają.
Wszyscy wiedzą zawsze najlepiej, jak ich to nie dotyczy.
A zwłaszcza z drugimi ludźmi. I w przypadku podróży robimy to w ten sposób, że szukamy tych pozytywnych aspektów, że nawet jeżeli jest pizdowato, to mimo wszystko żyjesz, masz cztery nogi, no, cztery kończyny, wszystko jest okej. Natomiast tu chyba rzeczą kluczową wydaje się planowanie na poziomie takim organicznym, czyli jeżeli wiem, że jestem pośrodku niczego, mam kryzysową sytuację, nie wiem, mam problem z przejściem przez granicę, jeszcze choruję i tak dalej, co mi się zdarzyło na granicy chińsko-kirgiskiej, to każdy dzień dzielisz na tak dużo małych wyzwań, tak dużo tych małych kroków, aż, aż ten pierwszy, na przykład wyjście z namiotu, podtarcie zada, umycie się, doprowadzenie do porządku po jakiejś tam biegunce kilkudniowej, wyda się być czymś racjonalnym. I myśląc na przykład o przedsięwzięciu tak ogromnym jak wyprawa na koniec świata, która ileś tam trwa, dzielisz ją na wiele małych dni, każdego dnia zmagasz się z sobą, a z czasem ten czas jakoś tak po prostu upływa, ulatuje i jesteś dalej. A kiedy już masz punkt zwrotny, bo w każdej wyprawie jest punkt zwrotny, to od tego punktu zwrotnego każdy kierun- kilometr w danym kierunku jest już kilometrem do domu. Nawet najbardziej naokoło prowadząca trasa, w momencie kiedy decydujesz się na powrót, już jest drogą do domu, więc jeden szag na zachód to jeden szag do domu. A niektórzy potrzebują, żeby się wygadać i gadać z innymi ludźmi. Ja akurat sobie radzę sam ze sobą doskonale.
I co mogę poradzić? Chyba to, że z tym wszyscy się zmagamy i to nie jest nic nowego. Najważniejsze jest to, żeby z problemem się przespać i nie podejmować różnych gwałtownych i nieprzemyślanych kroków, bo ktoś może powiedzieć, rzucam wszystko, zostawiam rodzinę, dom, dzieci i jadę jak on, tak? Nie, to się tak nie robi. To się tak nie robi, ale o tym to jest osobna historia. E, temat rzeka.
Dobra, super, no fajnie. Życzę Ci, żebyś w ogóle miał jak najmniej takich kryzysów, wiadomo, że zawsze są, ale żebyś miał jak najmniej i żebyś sobie zawsze z tym jakoś radził. Dziękuję bardzo. A, jeszcze prośba, bo zawsze na koniec mówię kryzysowi precz. Możemy razem powiedzieć?
Dawaj.
Na trzy, cztery. trzy, cztery.
Raz.
Kryzysowi precz.
Kryzysowi precz.
Super. Jeszcze raz dzięki. I fotkę?